Hmm, co by tu dzisiaj porobić? A, za dużo tych światów. Hmm? Znajdź Roxa? Co to może być? Zobaczmy, zobaczmy. Find the button. Rox M B Edition. Aha. Witaj na mojej kolejnej mapce. Na mapie jest dziesięć poziomów. Muszę znaleźć Roxa. Pierwsze poziomy są łatwe, nie czytuj. No chyba, że straciłeś item czy coś. <laughs> Wyłącz ta, czat, będzie sporo komend. Okej. No to wyłączamy czat. Ustawienia czat. Ukryty, gotowe. Aha, i tyle. No dobra. Tak. Gdzie? Tak w ogóle to cześć, cześć, witajcie. Witam was na mapce, którą pobrałem sobie z Minecraft mapy. Tak, jest to Find the Button z cyklu Rox M B Edition. No musimy pewnie znaleźć tutaj Roxa, tak. Czemu taka mapka dzisiaj, a nie jakiś odcinek? No powiem wam, że jakoś nie było weny do budowania. To znaczy nie było weny. Wena jest, tylko po prostu yy, nie mamy żadnej tej. No materiały muszę sobie pozbierać. Yy, muszę zbierać mate- materiały. O kurde. Aha, jest Roxu. Ja możemy jego głowę. Tak, i co jak sobie założymy? Wyglądam jak Rox, no. No cześć, Szymonku. <laughs> Nie no, dobra. Głowę mu trzeba będzie oddać. Nie. Dobra. Rox jest tam. Ej, zaraz, zaraz, ale jak my pływamy, tak. A, to jest szkło. A co to właściwie buduje, że tak materiały zbieram? No, jest to tak jak pisaliście, chcieliście. Tak. No dobra, już zgińmy, bo i tak bym z tego nie wyszedł. O, o. A czemu tak, czemu tak?
Hmm? To się wytnie. Okej, już jestem. Musiałem się tepnąć. <laughs> Tak jak widzieliście, wywaliło nas, nie wiem czemu. I tak, no my tu chyba musimy, w moim, tak mi się wydaje, chyba raczej skakać z wyspy na wyspę. No tam jak skoczymy, to nic nam to nie da. No tam, tam nie doskoczymy tak do góry. Tym bardziej, że jeszcze tu mamy w dół, tu mamy... Hmm, tam coś jest. Kusi mnie, żeby tam zejść, ale... Mm, obawiam się, że może tam być lawa. Tam nie doskoczymy, za daleko jesteśmy. Eee, no cóż, spróbujmy tutaj. I czy bym dobrze zrobił? Chyba tak. O nie, żeby tylko nie parkour. Sami wiecie, jaki jak dobry jest. Znaczy nie wiecie, bo nawet nie widzieliście mnie. No ale ja w parkourze za dobry nie jestem. Ja nawet najprostsze skoki e, potrafię zepsuć. Poziom czwarty. No szybko nam to idzie. Plus taki, że nie trzeba nigdzie pod wodą pływać. Eee... O, tutaj możemy normalnie ten. Mamy piecyk. Mhm. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tutaj nic, żadnego takiego robić. Coś tu chodzi o jakieś wytwarzanie i tym podobne. Chyba nie, ale już chyba wiem nawet gdzie musimy iść. Nie, nie oglądałem u nikogo tej mapy, także nie, nie wiem, jak ją też przejść. Jeszcze możemy zniszczyć? Możemy. Bo ja chyba zrąbałem, ja miałem grać na przygodowym. Ajajaj. Jeszcze wyszedłem tu, gdzie nie trzeba. No tak. Yy... Takie rzeczy to tylko Paweł. Eee, bo ja wszedłem, aha, bo ja sobie wbiłem survival, a ja przecież miałem grać. A zaraz, zaraz, tu nie ma żadnych drzwi. Ukryty. Haha. Coś tak czułem, że tak może być. No trochę jednak tych mapek się naoglądałem. Ej, a co to jest?
E, nie wpadaj do portalu. Level może lagować. No na pewno przez ten. O nie, parkour. Tu, tu, no ale to, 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 to wróć, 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 wróć. Bo ja się tu nawspinam. Stąd zeskoczę tu. Aha, stąd zeskoczę tu. trzy, cztery, pięć. Czy ja z tamtej wieży dam radę zeskoczyć tam? Bo tu mamy teoretycznie na pięć klocków. Hmm, udało się. Serio? A tutaj co można było przejść? Tu są ukryte bloki. Jaki skam. Okej, poziom szósty. No, w miarę szybko nam to idzie. Yy, co do, będę budował? Będę budował port, tak jak już sobie mówiłem. Yy, tak, będzie to port. Yy, nie chcę budować jakiegoś dużego tego portu. Yy, no ale też nie chcę takiego małego. Taki w sumie średni, żeby on był. My się chyba musimy dostać tam, mi się coś tak widzi. Bo widzicie, to jest tak w sumie odwrócona wioska, nie? Tam jest studnia, drzewo, <laughs> jak sobie dziwnie coś nie, a nie mogę. Tu jak wejdziemy, tam nic w sumie nie ma. Poziom siódmy. Mamy w skrzynce butelkę wody i kilo. Może niszczyć netherową woda. Mhm. To coś czuję, że chyba będziemy musieli coś wytwarzać. Yy, rozejrzyjmy się tutaj jeszcze. Dobra, ja sobie by, może spróbuję jeszcze ten. Tak, ewidentnie powinienem być. No i serio. Tylko ja jestem do tego zdolny, żeby nawet na takim prostym się zabić.
Ej, ej, ej. No brawo. Ja mogłem tak od razu zrobić. <laughs> Teraz tutaj pewnie w dół. Ale tak w sumie nie do końca. Aha, tu nic nie ma. Ej, zginę, zginę. To po co mi to było? Jak tu nic, nic nie ma. Ej, oszukali mnie. Mogłem iść tu od razu. Oho, poziom ósmy. No nie mogłoby nic być. Nic innego jak labirynt. Hmm. Ej, cieszę się, że wam się ten poprzedni odcinek podobał. Yy, za wszelakie wszystkie komentarze, za zostawione łapki w górę. Yy, za ten. Aha. No nawigator ze mnie dobry. Ej, chodźmy jeszcze raz tu. Tylko jak szliśmy tutaj. I chodźmy tu przy ścianie. O właśnie. Ej, nie, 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 proszę, nie. Żeby to nie była jakaś druga część. Uff, już się bałem, że coś się zepsuło. Proszę, nie masz guzika. A, dobra, to jest. <laughs> Poziom dziewiąty. Ej, powiem wam, że taki lód, ej, jakbyśmy się kiedyś na biomie zimowym osadzili, albo w ogóle dotarli do takiego biomu, o, guzik, yy, to wziąć i taki ten zrobić. Yy, tor, byśmy sobie łódką pływali tak szybko. Hmm. Ej, fajne by to było, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie.
Tak was pytam, pytam cały czas. No bo chcę właśnie z wami yy, to wszystko robić. Ej, no i co, ale no to przecież nie skoczymy. Co ja tu mam zrobić? Hmm. Nie ukrywam, mam lagi, lagi, bo nie wiem. Ej, a może spróbujmy z tego. Czekajcie, wejdźmy tu. Kurde. Wejdziemy tutaj do góry. Kurde, no teraz się nie uda. Tak to. Aha, dobra, przecież ja dam je. Ej, mówię, po tym filmie raczej jak go obejrzycie, to będziecie mieć ładną bekę ze mnie. Będziecie mieć taki content na funny moment, że... Ej, no nie wiem. Ja tam nie doskoczę, nawet nie kliknę tego guzika. Kurde. No nie chcę cheatować, no. A chyba trzeba będzie, bo wiem, będzie zaraz w komentarzach yy, Paweł cheater, Paweł cheater, już słyszę to. No. No ale nie kliknę go. A no czekajcie, a co, na, a co robi ten guzik? No dobra, tam jest też guzior. Czy ten guzik nic nie robi? Tak naprawdę. A, tu podniósł o jedną. Aha. Dobra, wróć. Eee, przepraszam, że tak zcheatowałem, ale no... No niestety, ja nie jestem za dobry, co chodzi o parkury. Także...
Jak myślicie, zginę czy nie? Bez jaj, no co ja zrobiłem? Ech, gdzie to było? To przeszliśmy, tu na lodzie. Tutaj się zatrzymamy. Aha, dotarliśmy, poziom dziesiąty. Ło, to chyba będzie najtrudniejszy. Yy, adventure, adventure. Yy, nie wiem na co, a wiecie co, motykę też może weźmiemy. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu jest hopper. Na dachu. Yy, a motyka coś robi? Może niszczyć pszenicę. No dobra. Nie wiem, czy nie będzie tak, że musimy zebrać tą pszenicę i wrzucić ją do... No dobra. Mamy pszenicę, bo za domkiem coś jest? A nawet nie można pójść. Ej, a wrzućmy tą pszenicę tutaj. Nic, nic się nie stało. Hmm. Kartawki, pszenicy. To nic nie robi. No Dobra, weźmy też to. Ctrl Q. Ctrl Q. Ale tam pod tym lejem nic nie ma. Aha, bo skoczyłem. Mhm. Hmm, to może być trudne. A, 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 ty, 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 ty. Klucz. Ale jaja. Do czego ten klucz? Co? A to po co? Kurde. A, rozumiem, dobra. Ej, sprytnie ukryte, nie? Przejdźmy tędy. Hop. Nie tu, nie tu. Tu nie, tu nie. Ej, ale wydawałoby się tak, że to tutaj ma być, no. Hmm. Chyba, że do leja go włożyć. Okej. I coś się nam otworzyło, czy nie? No nie, tu nic. W tej skrzynce już nic nie mamy. Hmm. Tam jest. No dobra, ale jak? Ty, a ja wziąłem tego kobla, nie? I ja go mogę stawiać? Nie. Nie mogę.
Stąd. I spróbujemy jeszcze raz z domku. Mam pewien pomysł. No ale nie, z domku też nie wyskoczę. Hmm. Trzy. Stamtąd też. Ale... Jak... O, właśnie. Jest, udało się. <laughs> Ej, ładnie to wszystko było zrobione. Nie sądzi, jak sądzicie? Dobra, bo ty to spadniesz. No, dajcie znać, jak wam się podobało. Znaczy, mam nadzieję, że to jest koniec. Chyba, ale raczej tak. Tak. Super. Ustawimy się tutaj. No. <laughs> Tą głowę Roxa zdejmiemy. Zostawimy sobie. Dajcie znać, jak wam się podobało. Zostawcie subika i lajka na kanale. Ja wam za dzisiaj dziękuję. I zapraszam was do oglądania kolejnych filmów. No to cześć.